Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będzie haul zakupowy. Haul zakupowy będzie łączony z Biedronki i z Dino. Dlatego robię haul zakupowy, bo haule zakupowe takie malutkie zazwyczaj są na kanale, na tym drugim moim, Artur i Becia. Ale wiem, że nie wszyscy oglądają tamten kanał, więc postanowiłam, że od czasu do czasu będę też tu wrzucać haule zakupowe, jeżeli będą jakieś większe, łączone, także Wam będę pokazywać. I już Wam mówię, co kupiłam. Na razie będę pokazywać z Dino. Kupiłam jabłuszka. Jabłuszka w Dino były po 4,49 zł za kilogram. I powiem Wam, że w Biedronce były tańsze. No ale już kupiliśmy tutaj, także trudno. Truskawki. Mi się zdaje, że to są polskie truskawki. Pyszne naprawdę, bo próbowałam. Czerwoniutkie, a pachną bardzo. I one kosztują 20 zł za kilogram. 19,99. Także truskawki, później tak. Biszkopciki mini za 3,69 zł. Takie, ja po prostu takimi biszkoptykami bardzo ładnie można przystroić ciasto. Także takie biszkopciki. Kapustę młodą kupiłam. Kupiłam dwie kapusty młode i powiem Wam, że zaraz wyciągnę. Była bardzo ładna i duża kapusta, także będzie z tego oczywiście przepis. Bardzo fajna, duża kapusta. Dwie kapusty, jedna po 5 zł. Także myślę, że cena fajna. Mleko bez laktozy 3,89 litr mleka 2%. Sok pomidorowy taki po 2 zł. Tu jest go 300 ml. Bekon w słupkach XXL, bekonu jest 185 gramów, kosztuje 7 zł 29 groszy. I kupiłam mięso mielone, tylko że kazałam z pani zmielić. Tutaj jest troszeczkę boczku zmielonego, boczek za kilogram był po 17 zł i szynki troszkę przemielonej, szynka była za kilogram po 17 zł. Także tutaj mam mięska mielone. W sumie chyba wyszło tak, troszkę więcej niż kilogram. Banany były po 3,50 za kilogram, takie fajne zielone.
Później były tak, wzięłam buraczki dwa razy po pół kilo, takie X i XL. One są osobno pakowane, także nie musicie zużywać od razu całej porcji. Można pół i te buraczki kosztowały 9 zł. Tak, później takie zwykłe biszkopty po 4 zł i 20 groszy. Tutaj tych biszkoptów jest 25 deko. Sok pomidorowy, bo też mi jest potrzebny litrowy do przepisu. Sok pomidorowy pikantny 5 zł. I to by było z Dino na tyle. Chyba że nie jeszcze, chyba, słuchajcie, gdzieś tu patrzę, że... Aha, kalarepka jeszcze. Po 3 zł za sztukę. O, dwie kalarepki. Takie nie za duże. O, dwie kalarepki. I teraz już wam mówię, co kupiłam jeszcze w Biedronce. W Biedronce wzięłam ziemniaki. Ziemniaki były troszkę tańsze, bo widzę, że tutaj aha, 50% ceny zabrało, także ziemniaki były po 3 zł za kilogram. Młode ziemniaki 3 zł za kilogram, więc myślę, że dobra cena. O, były mniejsze, większe, mogliście sobie wybrać. Chusteczki po 7 zł, te do łazienki. Ja je lubię najbardziej. O te. Tak, później tak, pieczarka taka brunatna, 25 deko. Ona kosztowała 5 zł. Tak, pieczarka. Papryka była po 7 zł za kilogram, więc wzięłam 5 papryk. 7, bardzo ładna była. Po 7 zł za kilogram papryka. Tak, dobra, odstawię. O. Wzięłam dwa razy po 5,50 takie bobo fruty do wypicia. Tu jest nawet dość dużo, bo tu jest 300 ml. Jeden i taki drugi gruszka jabłko. O, tak. One wszystkie kosztują po 5,50. Później wzięłam, słuchajcie, jakaś taka nowość, nie brałam jeszcze nigdy wcześniej. Śmietana Mizeria. Mizeria, ona po 4 zł i tutaj jest 10% 400 gram. Nie wiem, jeszcze nie brałam, więc spróbuję, co to takiego jest. I wzięłam zwykłą śmietanę po 5 zł i 20 groszy. Ja ją biorę cały czas i ona mi smakuje. I tu jest też 400 gramów.
Następny wzięłam koperek. Koperek był po 2,50, taki nieduży koperek po 2,50. Bułka ziarnista po złoty 29. Takie i powiem Wam, że te bułeczki są nawet smaczne. Także jak coś to polecam te bułeczki takie z Biedronki. Bardzo ładnie pachną, naprawdę dużo ziaren i myślę, że za taką cenę to niedrogie. Tak, później jeszcze wzięłam tak. Jeden burger to nowość. One kosztowały po 9 zł, po 8,99. Jeden wzięłam burger taki z kurczakiem. I nie wiem tutaj, bo patrzę, tu jest jakiś sos z plasterkiem miodu. Nie wiem, nie. Także spróbujemy takiego burgera. Tak. I jeden burger taki wołowy z barbecue sosem. I tutaj już Wam mówię, piszę, że można zrobić w kuchence mikrofalowej lub w piekarniku. Także coś takiego. Kuchenka mikrofalowa lub piekarnik. Tutaj jest bułka pszenna, ser cheddar, ogórki marynowane, cebula czerwona marynowana, sos barbecue, burger wołowy i bułka pszenna. A tutaj już Wam czytam, co w tym jest. Oj nie, tutaj nie. Tu niestety nie ma tak opisane jak w tamtym. Chociaż niby ta sama firma, ale niestety nie ma. Także tylko piszę kuchenka mikrofalowa lub piekarnik. Zrób jak lubisz. Tak. Także to zobaczymy, jak spróbujemy. To oczywiście powiemy, jak smakuje, bo zrobimy na tamtym kanale, także zapraszam wszystkich też na tamten kanał. A i patrzcie, i jeszcze, o, nie znalazłam, mleko jeszcze takie zwykłe 3,2. I to by było na tyle. Coś miałam mówić. Zapraszam na tamten kanał Artur i Becia. Tam też są zawsze jakieś zakupy, hole zakupowe i próbowanie różnych produktów spożywczych ze sklepu. Także jak Wam się haul podobał, proszę o łapkę w górę i widzimy się na następnym odcinku z gotowania. Będzie coś pysznego, także zapraszam. Do zobaczenia. Pa, pa!